Jak widzicie, przygotowałem zupełnie nową kamizelkę dla każdego rasowego pirotechnika. To na chwilę obecną jest prototyp z wykorzystaniem uniwersalnych kieszeni. Jedynie część z nich została dla nas delikatnie zmodyfikowana. Druga wersja, nad którą właśnie pracujemy i prawdopodobnie wprowadzimy ją do swojej oferty, będzie wyposażona w szereg skustomizowanych slotów i otworków po to, aby pasowały one idealnie do elementów, które się na tej kamizelce znajdują i powinny być elementarnym wyposażeniem każdego rasowego pirotechnika. A jesteśmy w stanie do tej kamizelki umieścić szereg przydatnych elementów.
Zapalniczkę w jedynym słusznym kształcie, lont zielony sznurowy i specjalne nożyczki umożliwiające jego cięcie, nauszniki, abyśmy nie utracili bębenków, okulary ochronne, zapłonniki pirotechniczne, bezprzewodowy odbiornik i nadajnik.
Jak wspominałem, na chwilę obecną to jest pierwszy prototyp, niedługo powstanie drugi, który będzie udoskonalony. Ta kamizelka będzie musiała kosztować między 300 a nawet 400 zł brutto i to bez wyposażenia, także zdaję sobie sprawę z tego, że relatywnie dużo, no ale z drugiej strony jest to wydatek jednorazowy na wiele lat i pozwoli on Wam korzystać z pirotechniki w dużo bardziej wydajny i zoptymalizowany sposób.